A w dzisiejszym odcinku z serii A Wee Wednesday będziemy rozpracowywać sampla z destylarni Glengyle. Będzie to ośmioletni Kilkerran z beczek po Porto. Edycja dwa tysiące dwudziesta druga. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj Kilkerran. Dawno już na kanale nie było Kilkerrana, a mam kilka fajnych sampli z destylarni Glengyle i dzisiaj chciałbym przyjrzeć się bliżej temuż oto wynalazkowi. Jest to ośmioletnia whisky z destylarni Glengyle, Kilkerran z beczek po Porto. Zacna moc, muszę przyznać, pięćdziesiąt siedem przecinek dziewięć. Jeżeli chodzi o jakieś informacje na temat tej whisky, zapraszam na stronę Whisky Base numer dwa zero trzy cztery sześć trzy i tam pewnie będzie troszeczkę więcej informacji na temat tej whisky. E, powiem Wam, dzisiaj, e, debiutujemy z ciekawym kieliszkiem. Poznajecie to szkło, prawda? Słoń. Jak dla mnie Ford Ka. Jeszcze inni mają inne skojarzenia. Natomiast, e, ponoć jest to bardzo fajny kieliszek, jeżeli chodzi o degustację i o wydobywanie aromatów. Debiut, dlatego że mam te kieliszki dzięki uprzejmości mojego przyjaciela, e, z Polski, który mi te kieliszki wysłał do U K i nie próbowałem ich jeszcze. Także debiucik, fajnie. Dobra, mamy ośmioletniego Kilkerrana. I cóż my tu mamy? Otóż w aromacie. No, beczki po Porto są wyczuwalne. Ale jest mój ulubiony charakter w destylarni Glengyle. Jest kurz, jest brud, jest smar. Są oktany oczywiście, ale nie ma się co dziwić. sześćdziesiąt procent prawie, pięćdziesiąt siedem przecinek dziewięć. Z tego co wiem, oczywiście whisky niebarwiona, niefiltrowana.
Więc tak. Muszę się do tego kieliszka przyzwyczaić, powiem wam szczerze, tak trochę dziwnie mi się z niego, z niego wącha, nie? Wygląda fajnie, ogólnie fajna struktura. Tylko wiem, że ten kieliszek miał nie wyglądać, tylko ma spełniać swoją funkcję. Dobra, wracając do whisky. Jest odrobinę dymu, takie przypalone siano. No jest ten brud, właśnie smar. Są beczki po Porto. Jest e, czerwona porzeczka. Może trochę czarnej porzeczki nawet. Coś, co kojarzy mi się z mm, agrestem. Jakieś takie nuty suszonej żurawiny, o, na pewno. Trochę jeżyny, drapaka, jeżyna. Może trochę poziomki. Nuty lekko czekoladowe, w kierunku gorzkiej czekolady zapewne. Ale jest ten cudny charakter. Bardzo lubię whisky z Campbeltown. Kieliszek robi robotę, muszę przyznać. Naprawdę fajnie. Każdy indywidualny aromat można wyłapać. Jakieś delikatne nuty karmelu mi się pojawiają. Delikatna solonkowość na pewno. Takie nuty morskie. Nie, no fajnie. Jest fajnie, jest przyjemnie. Zobaczmy, jak smakuje. W smaku od samego początku, biorąc pod uwagę to, że whisky jest bardzo fajna, oleista, treściwa, bardzo fajnie trzyma się języka, to tutaj dostajemy na dzień dobry od razu taką fajną zbożowość, z którą Kilkerran zresztą bardzo słynie. Taka słodycz, zboż-, zbożowa słodycz. Zaraz oczywiście za tym idzie w parze dość spora nuta beczek po Porto. Jest sporo czerwonych owoców. E, Te suszone, suszona żurawina, czerwona porzeczka, łamana być może odrobinę czarną porzeczką. Mamy tutaj oczywiście też to, co w aromacie było wyczuwalne, te drapaki, jeżyny inaczej mówiąc. Sporo czerwonych owoców. Gdzieś za tym mruga delikatnie właśnie taka nuty kakao, kawy, gorzkiej czekolady. Idziemy dalej. Słodycz łamana solankowością. Dopiero po przełknięciu czujemy nieco dymu. Ten dymek wysuwa się na prowadzenie. Kiedy to whisky przełykam, oczywiście cały czas jest słodko. Przyjemnie. Są te nuty kurzo, kurzu, są te nuty takie garażowe typowo, takie delikatnie brudne. Bardzo przyjemnie się to whisky pije, muszę przyznać. Idziemy dalej. Przy trzecim łyku pojawia się odrobina takiej winności, delikatnej kwasowości, której towarzyszy słoność i słodycz. Po przełknięciu wychodzą nam nuty karmelowe, nuty czekolady, teraz już bardziej w kierunku mlecznej czekolady. I to wszystko fajnie otulone kurzem, brudem, smarem, piwnicą delikatnie być może. I idąc do finiszu, który jest przyjemny, rozgrzewający, dość długi, muszę przyznać, bardzo fajnie trzyma się języka. To tutaj w samym finiszu mamy zbożową słodycz, mleczną czekoladę, taką, już to chyba kiedyś mówiłem, taka szybko podniesiona z zakurzonej podłogi czekolada, którą ja łasuch pewnie i tak bym skonsumował. Eee, delikatny dym, delikatna ziemistość, pozostałości tych owoców, trochę powiedziałbym tej jeżyny i trochę e, suszonej żurawiny. Całkiem fajnie to gra, muszę przyznać. Bez bicia przyznaję, że no Kilkerran to jednak whisky, którą ja bardzo lubię. Zresztą oglądając moje wideo z ulubionych whisky i tak dalej, pewnie zauważyliście, że Kilkerran dość często się tam przewija. Mam do tej destylarni sentyment, byłem tam, widziałem, jak to mniej więcej funkcjonuje i po prostu ten profil smakowy bardzo mi odpowiada.
Tutaj akurat te beczki po Porto zrobiły robotę, muszę przyznać. Jest to whisky młoda, oczywiście tego nie da się ukryć. Jest to whisky, która gdzieś tam ma w sobie te, te nuty alkoholowe, no jakby nie patrzeć, pięćdziesiąt osiem procent ośmioletnia whisky, natomiast jak najbardziej jest to whisky, którą da się pić, z której można czerpać sporo przyjemności. I jeżeli mieliście możliwość, moi drodzy, próbować tej whisky, dajcie mi znać w komentarzach pod filmem. Będę Wam bardzo wdzięczny za to. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i widzimy się niebawem. Do następnego.